Witajcie na kanale BajkoPrzygody. Czas na kolejną piękną bajkę.
Rudolf i świąteczna wioska reniferów. W małej, ośnieżonej dolinie, otoczonej wysokimi górami, znajdowała się niezwykła wioska. Wioska, w której mieszkały świąteczne renifery. Było to miejsce pełne magii i ciepła, nawet w najzimniejsze dni zimy. Wioska reniferów była niezwykle malownicza. Unosiła się tutaj wręcz baśniowa atmosfera. W rozłożystych, drewnianych domach, pokrytych śniegiem, mieszkały renifery i ich opiekunowie, elfy. W okresie przedświątecznym domy, zarówno w środku, jak i na zewnątrz, były pięknie udekorowane światełkami, choinkami i kolorowymi girlandami. W wiosce zawsze było biało, ponieważ śnieg utrzymywał się tutaj przez cały rok, otulając dachy domów puchatą kołderką. Gdy zbliżał się grudzień, renifery zaczynały wielkie przygotowania do najważniejszego wydarzenia w roku, czyli wigilijnego biegu dookoła świata. Tej magicznej nocy Mikołaj wraz ze swoim zaprzęgiem składającym się z 9 najlepiej wyszkolonych reniferów okrążał kulę ziemską z workiem pełnym prezentów, by obdarować każde dziecko, nawet w najodleglejszym zakątku świata. Renifery musiały być bardzo dobrze przygotowane do tej wymagającej podróży. Treningi obejmowały nie tylko bieganie, ale przede wszystkim latanie. To elfy potrafiły uczyć renifery z wioski tej niezwykłej sztuki. Renifery musiały opanować wiele technik, by poruszać się w powietrzu. Uczyły się wzlatywać na coraz wyższe wysokości, utrzymywać równowagę w locie, a także perfekcyjnie lądować, nie robiąc przy tym hałasu. To dlatego sanie Mikołaja lądują na dachach domów po cichutku i niepostrzeżenie. Elfy mieszkające w wiosce potrafiły doskonale opiekować się świątecznymi reniferami. Te małe, figlarne stworzonka o radosnych oczach miały pełne ręce roboty. Zajmowały się karmieniem reniferów, czyszczeniem ich futer, a także organizowaniem przedświątecznych treningów. Renifery w wiosce doskonale zdawały sobie sprawę, jak ważną rolę odgrywają w misji świętego Mikołaja. To od nich zależało, czy uda się dotrzeć do każdego domu na czas i przynieść radość wszystkim dzieciom. Co roku, przed tym wielkim dniem, odbywało się uroczyste wydarzenie nazywane ceremonią wyboru. Była to wielka uroczystość, pełna napięcia, radości, a czasami także lekkiego niepokoju. Spośród kilkudziesięciu reniferów mieszkających w wiosce wybierano zaledwie 9, które następnie formowały się w świąteczny zaprzęg.
W dniu wyboru do wioski przybywał święty Mikołaj, który dziękował wszystkim swoim reniferom za przygotowania do wigilijnej podróży. Rozmawiał z elfami oraz podziwiał renifery, aby wybrać te, które były najlepiej przygotowane do świątecznego wysiłku. Każdy renifer marzył o tym, by zostać wybranym. Liczyła się nie tylko siła, ale i zgranie z innymi reniferami. Bo przecież zaprzęg to drużyna, która współpracuje, ma wspólne cele i potrafi sprostać wyzwaniu. Renifery były bardzo mądre i doskonale zdawały sobie sprawę, że nie każdy z nich może wyruszyć z Mikołajem. Wiedziały jednak także, że ich talenty są potrzebne nie tylko w podniebnych podróżach, ale także w codziennym życiu wioski. Renifery, które pozostawały w wiosce, pomagały w innych ważnych zadaniach, na przykład pilnowały porządku w wiosce, transportowały choinki do domów oraz pomagały w przygotowywaniu świątecznych dekoracji. Wśród reniferów były takie, które były bardzo pewne siebie i przekonane, że w tym roku to one zostaną wybrane. Do tej grupy należał Blask, młody renifer o lśniącym, białym futrze. Blask był szybki i silny. Zawsze trenował z ogromnym zapałem i czekał na moment, kiedy stanie się częścią zaprzęgu. Był bardzo ambitny i wiedział, że jest jednym z najlepszych. Czuł, że święty Mikołaj potrzebuje właśnie jego. Był też Złotek Renifer o złocistym futrze, który wprawdzie nie był najszybszy, ale świetnie zgrywał się z innymi oraz świetnie współpracował. Uwielbiał treningi w grupach, pomagając innym w doskonaleniu umiejętności. Złotek miał łagodne usposobienie i szybko zjednywał sobie przyjaciół. Często powtarzał, że najważniejsze to być razem, pomagać sobie nawzajem oraz się wspierać, bo wtedy praca staje się przyjemnością. Była także Luma, reniferka o wyjątkowo błyszczącym srebrnym futrze, która miała w sobie dużo uroku i wdzięku. Choć Luma była bardzo cicha i spokojna, to jej urok i czułość sprawiały, że inne renifery świetnie czuły się w jej towarzystwie. Luma miała ogromne serce i kochała śpiewać kolędy, co sprawiało, że w wiosce panował radosny, świąteczny nastrój. Dzień poprzedzający ceremonię wyboru był bardzo ekscytujący i przepełniony atmosferą oczekiwania na to, co się wydarzy.
Renifery wędrowały po wiosce, rozmawiając, śmiejąc się i zastanawiając się, kto zostanie wybrany w tym roku. Można było usłyszeć rozmowy pełne emocji. Myślisz, że to w tym roku ja zostanę wybrany? Pytał jeden renifer drugiego. Mam nadzieję, że zostanę częścią zaprzęgu. Myślę, że jestem gotowy, odpowiedział inny. Renifery wymieniały się swoimi marzeniami, pełne nadziei, ale i zrozumienia, że w tej wiosce, niezależnie od tego, kto przejdzie ceremonię wyboru, wszyscy są częścią bardzo ważnej misji. W wiosce, wśród całej gromady silnych, szybkich i pewnych siebie reniferów, żył także Rudolf. Najmniejszy i najmłodszy ze wszystkich reniferów. Był jednym z tych, którzy nie spodziewali się, że mogą zostać wybrani. Rudolf był marzycielem i czasami wyobrażał sobie siebie na czele mikołajowego zaprzęgu, jednak czuł się niepewnie wśród większych i silniejszych kolegów. Rudolf wyróżniał się wyglądem i nie chodziło tylko o to, że był zdecydowanie mniejszy od reszty. Posiadał także czerwony nos. Nawet najmądrzejsze elfy w wiosce nie potrafiły wytłumaczyć, dlaczego nos Rudolfa wyróżnia się ognistą czerwienią. W dodatku, kiedy zapadała noc, jego nos świecił w ciemnościach. Zdarzało się, że stado dokuczało mu z tego powodu, naśmiewając się z jego inności. Dlaczego muszę mieć taki dziwny nos? Myślał Rudolf, patrząc na inne renifery z pięknymi brązowymi noskami. Chyba nie pasuje do tej grupy. Z każdym dniem czuł się coraz bardziej zagubiony, zastanawiając się, dlaczego nie może być taki jak wszyscy. Rudolf miał kilku przyjaciół w wiosce, jednak to oni zazwyczaj wygrywali z nim podczas wyścigów, prezentując swoje umiejętności i zdobywając uznanie w oczach elfów. Luma była sprytna i zaangażowana, pełna świątecznego entuzjazmu, Blask szybki jak wiatr, a Złotek wyjątkowo zgrany z resztą grupy. Rudolf czuł, że nie ma żadnych szans, by zbliżyć się do ich osiągnięć. Bardzo kibicował jednak przyjaciołom i wierzył, że święty Mikołaj zauważy ich talenty. Czasami Rudolf z ukrycia podglądał treningi najsilniejszych reniferów, wyobrażając sobie siebie na ich miejscu. Jednak, gdy stawał obok nich, czuł, że jego mały nos wydaje się jeszcze bardziej czerwony, a krótkie nogi nie nadążają dotrzymywać im kroku. W końcu nadszedł wielki dzień. Cała wioska zebrała się na głównym placu, a w powietrzu unosiła się aura oczekiwania.
Święty Mikołaj przybył punktualnie, a jego obecność i ciepłe usposobienie, jak zawsze, wywarły na reniferach magiczne wrażenie. Renifery przez cały dzień prezentowały się podczas różnych konkurencji, aż w końcu ustawiły się w rzędach, gotowe na wielką decyzję. Elfy stały obok, pomagając w organizacji, a święty Mikołaj szykował się do odczytania wyników ceremonii wyboru. Rudolf, jak zawsze, stał nieco z tyłu, nawet nie marząc o tym, że usłyszy swoje imię. Święty Mikołaj wszedł na środek placu i uśmiechnął się do wszystkich reniferów. Jego twarz była pogodna, a oczy pełne mądrości. Wiedział, jak bardzo dla tych wspaniałych, zaangażowanych mieszkańców wioski liczy się ten moment. W tym roku, zaczął święty Mikołaj, wybór jest szczególny. Wszystkie renifery wykazały się niesamowitymi umiejętnościami, ale nie chodzi tylko o siłę czy szybkość. Chodzi o coś znacznie ważniejszego. O odwagę, miłość do innych i chęć dzielenia się radością. Święty Mikołaj spojrzał na wszystkich wokół, a ich serca zaczęły bić szybciej. Do mojego zaprzęgu zostały wybrane następujące renifery: Luma, Złotek, Błysk. Mikołaj kontynuował odczytywanie 9 imion, aż w końcu pozostało już tylko jedno wolne miejsce dla renifera, który będzie biegł na czele zaprzęgu. Mikołaj odchrząknął głośno i powiedział: W tym roku mój zaprzęg poprowadzi renifer, który rozświetli mroki zimowej nocy. Rudolf poczuł, jak jego serce bije coraz szybciej. Co to znaczy? Co takiego Mikołaj miał na myśli? Czuł, jak strach zaczyna ogarniać jego małe ciało. Święty Mikołaj patrzył na wszystkie renifery, a potem jego wzrok zatrzymał się na Rudolfie. Czuł, że to on jest tym wyjątkowym, tym, który ma w sobie coś, co może rozświetlić drogę w najciemniejszą noc. Rudolfie, powiedział święty Mikołaj, twoje serce, twoja odwaga i twoje światło sprawiają, że będziesz prowadzącym naszego zaprzęgu. Twoje czerwone światło rozświetli naszą drogę, nawet w bezgwiezdną noc. Renifery w wiosce spojrzały na siebie zaskoczone, a potem wszyscy zaczęli klaskać i wiwatować. Nikt nie spodziewał się, że najmłodszy renifer, ten z czerwonym nosem, zostanie wybrany. Rudolf poczuł się tak, jakby serce miało mu wyskoczyć z piersi. Nie wierzył, że to dzieje się naprawdę.
Rudolfie, jako renifer z pierwszego rzędu, musisz być szybki, silny i gotowy na wyzwania. Czy jesteś gotowy? Rudolf poczuł, jak nogi drżą mu ze strachu. Z przodu zawsze biegły najszybsze renifery, te, które były najbardziej pewne siebie. Jak mógłby się z nimi równać? Ja nie wiem, wymamrotał Rudolf, czując, jak jego nos staje się purpurowy ze zdenerwowania. Jestem mały i nie wiem, czy sobie poradzę. Masz w sobie coś wyjątkowego, odpowiedział święty Mikołaj, uśmiechając się szeroko. Nie musisz być jak inni, nie musisz się z nikim porównywać. Pomyśl o swojej sile. My wszyscy w ciebie wierzymy. Rudolf, choć wciąż pełen strachu, poczuł ciepło w sercu. Z odwagą i nadzieją spojrzał na swoje koleżanki i kolegów, którzy wiwatowali na jego cześć, i pomyślał, że może naprawdę uda mu się pokonać wszelkie lęki. Zbliżała się noc wigilijna. Rudolf, wspierany przez przyjaciół i kochane elfy, zaczął powoli wierzyć, że da sobie radę i poprowadzi zaprzęg do celu. W końcu nadszedł ten jedyny, wyjątkowy dzień w roku. Rudolf stanął na czele zaprzęgu. Cała drużyna reniferów ustawiła się tuż za nim, gotowa do drogi. Święty Mikołaj usiadł wygodnie w swoich saniach, trzymając lejce w rękach. Jego twarz była pełna radości i ekscytacji, tak jakby już od dawna nie mógł się doczekać tej podróży. Wszystko było gotowe i dopięte na ostatni guzik. W mroźną noc, w czasie pełni księżyca, rozpoczynała się najwspanialsza przygoda. Rudolfie, powiedział święty Mikołaj, pamiętaj, jesteś naszym światłem, prowadź nas, a my będziemy za tobą. Jego głos dodał reniferkowi odwagi i otuchy. Rudolf poczuł, jak serce bije mu mocniej. Po raz pierwszy nie czuł strachu, a jedynie radość i euforię. Wielki zaprzęg ruszył w stronę nocnego nieba, a Rudolf poczuł, że to on prowadzi całą drużynę. Jego czerwony nos świecił w ciemności niczym latarnia morska, rozświetlając drogę przed nimi. Cała drużyna poruszała się z niezwykłą precyzją i z doskonałą współpracą. Chociaż renifery biegły z całych sił, ich zadanie wydawało się łatwiejsze niż kiedykolwiek. Rudolf wiedział, że jego czerwony nos pomaga nie tylko rozświetlić drogę, ale także daje drużynie poczucie pewności. Dzięki niemu wszystko stawało się jasne, a ciemność nie spowalniała zaprzęgu. Z każdą chwilą podróży, z każdym przebytym kilometrem, Rudolf zyskiwał pewność siebie. Renifery biegły za nim, czując, że są częścią czegoś wyjątkowego. Dostarczanie prezentów do dzieci było najwspanialszą częścią tej magicznej podróży.
Gdy zaprzęg lądował cicho na dachu domu, święty Mikołaj wysiadał z sanek, a czerwononosy Rudolf, świecąc jak latarnia, wskazywał mu drogę do komina. Renifery stały na straży, dbając o to, by nic nie zakłóciło tej cichej i magicznej misji. Święty Mikołaj wchodził przez komin, niosąc ze sobą wielki worek pełen prezentów. A w nim kryło się wszystko, co mogło uszczęśliwić dzieci, lalki, klocki, książki i zabawki. Mikołaj cichutko układał prezenty pod choinką, starając się nie zwrócić uwagi domowników. Czasami zostawiał przy kominku mały, złoty dzwoneczek na pamiątkę. Gdy prezent był już dostarczony, renifery znowu ruszały w górę, gotowe do kolejnego lądowania. Cała ta magia odbywała się w ciszy nocy, jakby czas na chwilę zatrzymywał się, by pozwolić wszystkim dzieciom na całym świecie poczuć się wyjątkowo. Tegoroczna praca reniferów była niesamowita. Zaprzęg był bardzo zgrany i szybki, a dzięki tym umiejętnościom prezenty zostały dostarczone szybciej niż kiedykolwiek. Rudolf prowadził renifery przez góry, lasy, rzeki i pustkowia, pokonując każdą przeszkodę, która stanęła na ich drodze i rozświetlając każdą ciemność. Wreszcie, po długiej podróży, drużyna Świętego Mikołaja dotarła z powrotem do wioski reniferów. W powietrzu unosił się zapach świątecznych smakołyków, a w domach świeciły migoczące światełka. Wioska była gotowa na powitanie swoich bohaterów. Kiedy zaprzęg wjechał na główny plac, wszyscy radośnie wiwatowali. Elfy biegały w koło, skandując imiona wszystkich reniferów i gromko krzycząc: Hurra! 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 Rudolf był szczególnym bohaterem tego powitania. Rudolfie, to dzięki tobie nasza podróż była tak szybka! Krzyknął Złotek, uśmiechając się szeroko do przyjaciela. Bez ciebie to nie mogło się udać. Jesteś naszym przewodnikiem, dodała Luma. Twoje światło sprawiło, że podróż była bezpieczna, a my wszyscy czuliśmy się pewnie. Blask, który dotychczas był nieco zazdrosny, teraz podszedł do Rudolfa i kładąc mu łapę na ramieniu powiedział: To, co zrobiłeś, było niesamowite, Rudolfie. Jesteś naszym bohaterem. Rudolf poczuł się jak w bajce. Wszyscy w wiosce wiwatowali, a elfy przygotowały dla reniferów wielką ucztę. Na stole znajdowały się pyszne pierniki, gorąca czekolada, a w powietrzu unosił się zapach świątecznych potraw. Rudolf czuł się wyjątkowy. Nie tylko dlatego, że został wybrany do zaprzęgu, ale także dlatego, że zrozumiał, że każda cecha, która nas wyróżnia, może stać się czymś pięknym i ważnym.
Tego wieczoru, gdy cała wioska tańczyła wokół ogniska, a śpiewy rozbrzmiewały wśród śniegu, Rudolf uśmiechał się do siebie. Czuł, że jego marzenia się spełniły, a jego czerwony nos stał się symbolem nadziei, odwagi i radości. To ja poprowadziłem zaprzęg dookoła świata, pomyślał z dumą. I nigdy nie będę już czuł się nieważny.
Dziękujemy za wysłuchanie tego odcinka. Zostań z nami na dłużej i zasubskrybuj nasz kanał.